Dziś już po raz siedemnasty ruszyła akcja Sprzątanie świata. Miała ona miejsce w całej Polsce. Dzieci z wrocławskich szkół od wczesnych godzin porannych sprzątały okoliczne osiedla, ale również las, który niestety jest notorycznie zaśmiecany. W to przedsięwzięcie zawsze włącza się Nadleśnictwo Włocławek.
Co roku na terenie lasów Nadleśnictwa Włocławek wiele szkół włocławskich i spoza miasta Włocławka sprząta te lasy. Sprzątają zarówno dzieci ze szkół podstawowych, gimnazjalnych, jak również ze szkół średnich. W tym roku szacujemy, że lasy Nadleśnictwa Włocławek będzie sprzątało około dwóch tysięcy dzieci. Jest to duża grupa ludzi, która bardzo duży obszar potrafi wysprzątać i uporządkować. Jest to szczególnie ważne, że jesteśmy w okresie intensywnego okresu grzybobrania i ten las jest szczególnie zaśmiecany poprzez grzybiarzy tutaj. A więc tych śmieci mamy dużo w tej chwili.
Akcja ta nie tylko ma na celu to, by posprzątać najbardziej zaśmiecone miejsca, ale również ma inny cel – edukacyjny i propagandowy.
Promuje wśród młodzieży niezaśmiecanie lasu, dbanie o czystość lasu, dbanie o przyrodę, szczególnie tą przyrodę, która jest wokół nas, którą powinniśmy szczególnie chronić tutaj, która jest nam szczególnie bliska.
Młodzież uczestnicząca w tym przedsięwzięciu może liczyć na pewne upominki za swoje zaangażowanie w to.
W tym roku dla dzieci, które sprzątają, zostały ufundowane nagrody. Są to nagrody w postaci rzeczowej. dziesięć szkół wiejskich, które sprząta, dostanie nagrody w wysokości około pięćset złotych każda. Są to gry, piłki, skakanki, także rzeczy, które są przydatne w szkołach. Szkoły z Włocławka będzie losowanie osiem szkół, dostanie nagrody w wysokości około tysiąca złotych, a więc ten udział również warto wziąć po to, żeby tą szkołę móc jakoś wspomóc. Dodatkowo o godzinie dwunastej planujemy taki happening z rozdaniem nagród, z konkursami, gdzie również dzieci będą mogły wziąć udział w szeregu konkursów i wygrać nagrody indywidualne.
Promowanie ekologii wśród młodych ludzi to niewątpliwie istotna kwestia, która nie powinna być bagatelizowana przez nikogo, a efekty są widoczne często gołym okiem.
Każdorazowo po takiej akcji yy, najlepiej to widać w postaci wielu metrów sześciennych śmieci wywożonych na wysypiska śmieci, zebranych również przez dzieci. Jest to szczególnie ważne, gdzie te śmieci są rozproszone. Wywóz na wysypisko po prostu neutralizuje i potrafi zabezpieczyć po to, żeby nie były szkodliwe dla tego środowiska.
Czy kolejna edycja akcji Sprzątania Świata odniesie zamierzony skutek? Bez wątpienia tak. Choć oczywiste jest, że całej planety nie posprzątamy, ale ta inicjatywa ma olbrzymie znaczenie. C W dwadzieścia cztery, Barbara Banasiak.